I've seen the world lit it up as my stage now, channeling angels in the new age now.
Niestety pierwszy hit był dla mnie fatalny. Wjechałem na start, wszystko było przygotowane, stres potężny, ale podczas tej całej procedury niestety popchnął mi samochód na tyle mocno, że przestraszyłem się, że przyjechałem, zrobiłem falstart. W momencie, kiedy okazało się, że jest wszystko ok, wszyscy już ruszyli, no jestem zagotowany na maksa, ponieważ dużo stresu, pracy to kosztowało, żeby wszystko przygotować. Po czym okazuje się, że winą za to wszystko jest kawałek gumki za 700 euro, która wypluła mi sprzęgło i na tym starcie popchnęło mnie do przodu z racji tego, że jakiś tam olej wyciekł na ziemię. Każdy bieg jest dla mnie dużym doświadczeniem, chociaż na pewno mam w sobie potężną złość, że drugi bieg w swoim życiu poszedł przez jakąś prozaiczny kawałek gumy. Wiem o tym, że to jest motorsport, ale dostaję gorączki, kiedy uświadamiam sobie, że przez całą Europę musiałem gnać z całym zespołem, kilkadziesiąt osób tutaj ze sobą ciągnąć, a wszystko krzyżuje szyki. Jedna gumka, która naprawdę jest mega tania.
Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know.